Drogi wojewodo i marszałku, naszą bolączką są drogi. Skarżyli się wczoraj włodarze gmin powiatu gliwickiego na tak zwanym szczycie G osiem. Spotkanie odbyło się w Rudzińcu, gdyż właśnie ta gmina boryka się z absurdalnymi przepisami, które dyskwalifikują ją w staraniach o środki na remonty drogowe w ramach tak zwanych schetynówek. O co chodzi dokładnie? Zobaczcie i posłuchajcie Państwo sami. Wszystkie drogi w Rudzińcu prowadzą do jednego tematu.
Drogi, drogi i jeszcze raz drogi.
Stan dróg na terenie gminy jest opłakany i to nie tylko mowa o gminnych trasach, ale i powiatowych, których jest tutaj osiemdziesiąt dwa kilometry, a także wojewódzkich. Szczególnie dwie spędzają teraz sen z oczu wójta Krzysztofa Obrzuta.
To jest droga w Rzeczycach, tak słynna trylinka, którą właściwie już się nie da wyremontować. Tam już trzeba ją zrobić. Próbowaliśmy w różne sposoby, korzystając z tak zwanego dofinansowania, tak zwane szetynówki, czyli program rozwoju dróg lokalnych. No, nie zostaliśmy zakwalifikowani.
Z własnych środków gmina wyremontowała część tej jezdni, skoro jednak nie udało się dostać dofinansowania z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, czyli właśnie ze schetynówek, dalszego remontu póki co nie będzie, mimo że zarezerwowano na ten cel kolejne pół miliona złotych.
Druga droga, która wymaga, tak, to jest droga Rudziniec Łącza Bojszów. Piękna miejscowość Łącza. Można tam jeździć na rowerku, można jeździć samochodem, no ale całą atrakcję psuje nam właśnie ta droga, która jest bardzo dziurawa.
Zęby tam idzie zgubić, śmiał się Krzysztof Obrzut. Do śmiechu mu jednak nie jest. Okazuje się bowiem, że gmina nie może dostać dofinansowania na remonty dróg, bo jest za bogata.
Słyszymy, pieniądze są w Unii Europejskiej, piękne na drogi, ale przykro mi powiedzieć, program rozwoju obszarów wiejskich dyskwalifikuje taką gminę, ponieważ w sumie w powiecie gliwickim, bo tak to jest liczone, mamy za małe bezrobocie. To jest jedna rzecz i gmina Rudziniec jako taka w porównaniu do tego, które kryteriów jest za bogata, żeby mogła dostać dofinansowanie. I tu jest problem.
Brzmi to absurdalnie, ale to nie koniec absurdów. Jak tłumaczy wójt, Regionalny Program Operacyjny dla Województwa Śląskiego nie daje możliwości, żeby dofinansować przebudowę dróg gminnych czy powiatowych. Dlatego do dawna Krzysztof Obrzut zabiegał o spotkanie z wojewodą i marszałkiem województwa, by podzielić się tymi uwagami. Jarosław Wieczorek owszem przybył wczoraj, wysłuchał i zaoferował.
Rolą administracji rządowej jest też samorządom pomagać i stąd też moja obecność w takich miejscach jak, jak tutaj dzisiaj w Rudzińcu.
Marszałek, którego reprezentował wicemarszałek Stanisław Dąbrowa, także wsłuchał się w głosy samorządowców.
Wymagania mieszkańców wzrastają i zmierzamy wszyscy do tego, żeby był zrównoważony rozwój całego województwa, czyli żeby obszary wiejskie nie odbiegały od obszarów miejskich. W związku z tym są środki finansowe, środki unijne, którymi dysponuje Urząd Marszałkowski.
Zadowolenia z wizyty szefów województwa nie krył współorganizator spotkania, starosta gliwicki Waldemar Dąbek.
Będziemy mieć parę pytań, na pewno sobie wyjaśnimy. Ja osobiście też mam parę zastrzeżeń, jeżeli chodzi o regionalny program operacyjny.
Do tablicy włodarzy wywołali także dyrektora Zarządu Dróg Wojewódzkich Zbigniewa Tabora oraz przedstawiciela Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Słowem, oby samorządowcom ta droga rozwiązania problemów pozwoliła dotrzeć do celu, czyli bezpiecznych dróg.